Pierwsze wzmianki o działaniach charytatywnych Tomasza Sadlika, właśnie tego Tomka, sięgają 2016 roku. Wtedy to w swoim Audi S5 zbierał pierwsze datki dla potrzebujących. Teraz w Andrychowie rozpoczyna kolejny już sezon Turbo Pomocy.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Zbliża się ta godzina, gdzie nasze kultowe licytacje w Turbo Peletonie wystartują ze sceny. Będziemy licytować głównie te przejazdy, kilka może jeszcze jakichś przedmiotów. Cały czas też kursują samochody, sportowe samochody ze stanowiska na wjeździe, na loty helikopterem w Inwałdzie. Możecie z nich korzystać. Impreza, myślę, potrwa tak do godziny 17, 18.
Pierwszym z pokazów był freestyle w wykonaniu Bartka Mamicy. Były pokazy driftu i możliwości rejestracji do DKMS, czyli Rejestru Dawców Szpiku. Najmłodsi dostali balony i mogli oglądać z bliska wozy strażackie. Były też postacie z bajek czy filmów.
Jeszcze zapomniałem wspomnieć, że dzisiejsza impreza miała na celu, żeby trochę tych starszych rozruszać do zabawy. Każdy się miał przebrać w strój superbohatera. Ulubione postacie z bajek, ale tutaj mam takiego wilka, wiecie <laughs> kim jestem dokładnie, czerwony kapturek. Mam nadzieję, że zdobędę pierwszą nagrodę. Zwycięstwo jest moje, <laughs> a nagrodę przeznaczę na pewno na cel charytatywny. Także trzymajcie się, pozdrawiam.
Szybkie, klasyczne czy policyjne są wszystkie. Impreza w Andrychowie to dopiero otwarcie sezonu. O wszystkich następnych wydarzeniach związanych z Turbopomocą będziemy informować Was na bieżąco.
Widzę przede wszystkim najmłodsi, jak tu na ciebie spoglądali, to oczy wręcz świeciły się. Co trzeba zrobić, żeby dojść do takiego poziomu? Jak można zacząć?
Przede wszystkim trzeba ciężko trenować. Jak można zacząć? W każdej chwili. Wystarczy wam piłka i buty.